piętnastego lutego, czyli dzisiaj, na Sky Showtime pojawi się druga pięcioodcinkowa część jednego z najlepszych seriali dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli The Curse od Nathana Fieldera i Benny'ego Safdiego. Najlepszych seriali, ale też i takich najmniej zrozumiałych, najdziwniejszych i ogólnie no, najmniej przystępnych, przez co też mam taką obawę niestety, czy taka miesięczna przerwa między odcinkami, jaką sobie wymyślił w ramach eksperymentu troszkę Sky Showtime, wyjdzie tej produkcji na zdrowie. No bo nie jest to ani serial do binge'owania, ani nawet taki serial, który trzyma widza w ciągłej niepewności za pomocą cliffhangerów, a jednak jest to też taki tytuł, którego po prostu nie wolno przegapić, ponieważ takie dziwadła w popkulturze pojawiają się naprawdę bardzo rzadko, tak rzadko jak choćby Twin Peaks. Ja nie żartuję, robiąc to porównanie. The Curse nie jest jak Twin Peaks, ale jest niczym Twin Peaks. Yy, takie jedyne w swoim rodzaju, bardzo osobliwe, strasznie niekomfortowe w oglądaniu i cholernie zabawne, no i ma takie zakończenie, po którym myślę, że długo się wiele osób nie podniesie. O zakończeniu Wam oczywiście w tym momencie nie będę opowiadać, nie będę spoilerować, ale opowiem Wam więcej o samym tym serialu, o jego twórcach, no i o tym przede wszystkim, dlaczego tak mocno my go ciągle uparcie polecamy. Zacznijmy od tego, że jeżeli jeszcze nie widzieliście tych poprzednich y, pięciu odcinków The Curse, to koniecznie nadrabiajcie. Jeżeli rekomendacja, że jest dziwnie i niekomfortowo, Was nie przekonuje, no to może przekona Was na przykład informacja, że gra tutaj Emma Stone i jest absolutnie po prostu w życiowej roli. Serio, powiem Wam szczerze, moim zdaniem Emma Stone w The Curse jest o niebo lepsza niż w Biednych Istotach, za które jest nominowana do Oscara. No a razem z Fielderem, który też jest świetny, są po prostu wow. Jeżeli mimo to serial się Wam po pierwszym odcinku nie spodoba, no to mówi się trudno, widać, to nie jest produkcja dla Was, bo ja przyznaję też, że to jest serial, który wymaga od widza dużo cierpliwości. Nie jest tutaj ani ładnie, włączając to też zdjęcia, które sprawiają właściwie wrażenie takich przypadkowych albo nakręconych z zawęgła, tak z przyczajki ukradkiem. Jakby ktoś kogoś tutaj podsłuchiwał albo wchodził w cudze życie bez żadnego pytania. No a przecież jest to serial o dwójce młodych ludzi, o małżeństwie, którzy postanowili swoje życie prywatne przehandlować za zasięgi i fame. Whitney i Asher to jest dwójka aspirujących deweloperów z misją sprzedawania takich super ekologicznych, energetycznie samowystarczalnych domów, tak zwanych domów pasywnych, naiwnym bogaczom po prostu.
Którym to bogaczom na dodatek nie będzie absolutnie przeszkadzać fakt, że osiedlają się w dzielnicy ubóstwa. No bo musicie też wiedzieć, że Whitney i Asher swoimi tymi takimi lustrzanymi domami w pewnym sensie gentryfikują małe, biedne miasteczko w Nowym Meksyku. Ich autorskie show nazywa się Flippantropy i bardzo, przyznacie, niebezpiecznie blisko mu do słowa flipping, co oznacza po prostu spekulowanie na rynku nieruchomości, czyli po prostu kupowanie taniej i sprzedawanie drożej. Chociaż oczywiście Whitney i Asher twierdzą, że absolutnie w żadnym wypadku tego nie robią, zamiast tego po prostu wyrównują szanse, wpuszczając do lokalnej, biednej społeczności więcej inwestycji, no i ogólnie szanując wszystko i wszystkich dookoła. Problem w tym, że jest to totalna ściema, tak jak ściemą jest tam też wszystko, począwszy od samego show i tego, co jest w nim pokazywane. No ale oczywiście gdzieś tam w tle jest jeszcze ta mityczna tytułowa klątwa, przy czym ja bym się do niej aż tak bardzo nie przywiązywała, chociaż rzeczywiście cała sytuacja z tą rzekomą klątwą była właściwie punktem wyjścia dla całego serialu i powstania w ogóle scenariusza. Jedną z takich pierwszych scen The Curse jest ta, w której producent show, niejaki Dougie, każe zakroplić wodą oczy Meksykance, której syn dostał właśnie przed kamerami pracę od Whitney i Ashera. E, kobieta no, najwyraźniej nie jest jakoś tam bardzo poruszona, więc Dougie wymusza użycie wody i mentolu, bo tak po prostu będzie wyglądało dużo lepiej w kamerze. E, dyskomfort, jaki czują widzowie przy tej scenie, tej jednej z pierwszych scen, jest tylko, słuchajcie, wstępem do koszmaru, jaki przeżyją, e, śledząc dalsze losy bohaterów, bo The Curse jest, no, jest moralnie po prostu obrzydliwe, narusza granice i po prostu ogląda się to czasami wstrętnie, chociaż na ekranie na pozór nie dzieje się nic bardzo strasznego. Jeżeli myślicie, że The Office czy Sukcesja mistrzowsko grały y, cringe'em, The Curse sprawi, że z zażenowania po prostu nie będziecie w stanie przestać odwracać wzroku. Ja miałam z tym naprawdę duży problem. Czy w takim razie warto w ogóle The Curse oglądać? No bo po co się męczyć, jeżeli ten serial wywołuje aż taki dyskomfort, nie? Moja odpowiedź brzmi: oglądać, bo warto, bo czegoś takiego dawno nie było. To jest jeden z tych seriali, o których po prostu nie można przestać rozmawiać i który prowokuje do myślenia. Po finale, tym finale, który Was jeszcze czeka, spędziliśmy z Januszem naprawdę długie godziny, próbując w ogóle rozkminić, co autor miał na myśli. Do tego stopnia, że sięgnęliśmy po wcześniejszy dorobek obu twórców, czyli Nathana Fieldera i Bena Safdie.
To uważam, że dużo nam naprawdę dało i bardzo wiele rozjaśniło i na tyle dużo, że już w tym momencie Was zapraszam na podcast, który planujemy na temat The Curse wkrótce nagrać. Jeszcze nie nagraliśmy, ale planujemy. Może już bardziej spoilerowo to będzie. Również myślę, że pogadamy na temat finału, a link do tego podcastu znajdziecie w opisie wideo. Na razie ogólnie do podcastu, a wkrótce do tematycznego podcastu o The Curse. Wróćmy jednak do Fieldera i Safdiego. Zanim zdecydowali się w ogóle nakręcić razem serial, to działali totalnie osobno, zajmując się bardzo różnymi dziedzinami. Nathan Fielder był satyrykiem, a Benny Safdie był częścią głośnego duetu reżyserskiego, tak zwanych braci Safdie, którzy mają na koncie takie tytuły jak choćby Good Time czy Uncut Gems, możecie znaleźć na Netflixie. To, co połączyło Fieldera i Safdiego, to kanadyjskie pochodzenie, żydowskie korzenie, dziwaczne poczucie humoru, bardzo dziwaczne i zamiłowanie do realizmu. Produkujący swoje własne reality show Fielder przez długie lata próbował sprawić, żeby realistyczne sytuacje zaczęły wyglądać troszkę jak fikcja, a Benny Safdie robił z kolei fabularne filmy, które miały bardzo realistyczny, wręcz taki, powiedziałam, naturalistyczny vibe. Zderzenie ich stylu i osobowości przyniosło z kolei bardzo nieoczekiwany rezultat w postaci serialu, którego po prostu nie da się w żaden sposób sklasyfikować. No może jako surrealizm, ale też jest to taki bardzo realistyczny surrealizm. Znając dorobek Fieldera i oglądając The Curse, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że ten serial jest właściwie taką naturalną ewolucją tego, czym on się wcześniej zajmował w swojej karierze, w swoim dorobku, powiedzmy, artystycznym. Fielder zaczynał od takich krótkich, absurdalnych sketchów w telewizji, ale szybko dostał swoje własne show zatytułowane Nathan for You. To jest na pierwszy rzut oka właściwie taki całkiem legitny program reality, w którym prowadzący, który jest absolwentem Wydziału Biznesowego, który ukończył z bardzo dobrym wynikiem, pomaga różnym walczącym o przetrwanie firmom odnieść sukces na rynku. Tyle, że jego pomysły są, <laughs> powiedziałabym, co najmniej ekscentryczne, żeby nie powiedzieć od czapy, wywołują totalną konsternację i często są też nastawione na bardzo jednorazowy efekt. W show brali udział absolutnie prawdziwi uczestnicy, którzy też realizowali <laughs> najdziksze wizje prowadzącego. To jest takie przekraczanie granic w imię z jednej strony społecznego eksperymentu, a z drugiej strony pastiszu. Pomimo tego, że program był dziwaczny, odniósł ogromny, zaskakujący sukces, doczekał się aż czterech sezonów, a Fielder dostał później propozycję od H B O i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wystartował ze swoim nowym show pod tytułem The Rehearsal, czyli po prostu próba generalna.
I jest to, no powiedziałam, kolejne najdziwniejsze coś, co kiedykolwiek w ogóle widziałam. Również był to program reality, tyle tylko, że on był o kontrolowaniu rzeczywistości. To właściwie jest taka jedna wielka symulacja rzeczywistości. Biorący w nim udział uczestnicy dostają szansę po prostu przećwiczenia trudnych dla nich sytuacji z aktorami, którzy odgrywają ich bliskich. Tak wiecie, w nieskończoność sobie mogą to testować. Brzmi to dziwacznie i jest dziwaczne, ale na swój sposób jest też fascynujące, jak Nathan Fielder próbuje uczyć się zachowań innych ludzi właśnie za pomocą eksperymentów. To jest takie zachowanie, które bardzo też pasuje mi do, uwaga, uwaga, spektrum autyzmu, w którym osoby czują się po prostu zagubione w totalnie nowych sytuacjach, więc się starają właśnie przygotować mentalnie na wszelkie e, okoliczności, które mogą zaistnieć. Fielder robi to wręcz po prostu fizycznie, budując atrapy rzeczywistości, w której każe później aktorom odgrywać różne możliwe permutacje różnych sytuacji. Fascynacja formatami reality, ludzką nieprzewidywalnością oraz ogólnie problemami w komunikacji to są główne motywy twórczości Fieldera. Stworzona przez niego publiczna persona, która swoją drogą podobno nie aż tak wcale bardzo się różni od jego prawdziwej osobowości. To jest taki niezdarny społecznie, mający trudności z odczytywaniem niuansów człowiek, który kompensuje swoje poczucie inności i gorszości narcystycznymi zachowaniami. Dokładnie taki jest też właśnie Usher z The Curse, który nomen omen kręci przecież też swoje własne reality show, w którym próbuje pokazać się jako ktoś, kim absolutnie nie jest, no ale to oczywiście tylko niewielka część tego, o czym jest ten fantastyczny, naprawdę fantastyczny i dziwaczny serial. No a o czym jest tak bardziej, to przekonacie się przede wszystkim oglądając go w całości, a jeśli będziecie chcieć więcej o tym pogadać, ostrzegam, że taka potrzeba może się w trakcie oglądania pojawić, to wtedy Was jeszcze raz zapraszam na nasz podcast. Tam mam nadzieję, że wyjaśnimy sobie trochę więcej, bo w tym momencie przyznaję, że jak próbowałam napisać coś konkretniejszego na temat tego serialu, to się troszkę zagubiłam, bo on naprawdę wcale nie jest taki prosty do analizy i nie da się go aż tak łatwo opisać czy rozłożyć na części, jakbym chciała, ale jednocześnie próbuję Wam po prostu z całych sił przekazać, żebyście oglądali, oglądały, bo The Curse to jest coś dobrego i coś, co się szybko na pewno nie powtórzy. Tyle jeśli chodzi o ten serial. Jeśli oglądacie, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, co na jego temat sądzicie, czy już są tutaj osoby, które śledzą na bieżąco i teraz będą właśnie oglądać tych e, pięć kolejnych odcinków. A jeżeli się podobało, to koniecznie e, zostawcie lajka, subujcie nas, no i oczywiście wpadajcie na Instagrama, Twittera i Facebooka. Dzięki.